Rozumiem, że chciałbyś coś powiedzieć teraz na temat historyczności Biblii i wiarygodności historycznej.
Tak, jak najbardziej, bo Biblia nie tylko jest wiarygodna naukowo, w sensie fizyki, biologii i tak dalej, ale jest, równa, jest również wiarygodna historycznie i archeologicznie. Na przykład Księga Rodzaju opisuje dzieje praojca Żydów Abrahama i opisuje, że Abraham pochodził z Ur Chaldejskiego. Otóż archeologia odkryła, że istniało Ur Chaldejskie. I to jest świetny dowód archeologiczny, że cała historia Abrahama jest prawdziwa, że Abraham był postacią historyczną, Sodoma i Gomora się wydarzyły i tak dalej. Podobnie rzecz się ma z pobytem Izraelitów w Egipcie. Może tutaj dowody są jeszcze bardziej jednoznaczne. Otóż fakty historyczne i archeologiczne są takie. Nie ma żadnych śladów obecności Izraelitów w Egipcie, zwłaszcza w ilości kilkudziesięciu, kilkuset tysięcy, które musiały być zarejestrowane. Ustrój Egiptu w tamtym czasie, kiedy Izraelici mogliby tam być, w ogóle nie był oparty na niewolnictwie, prawda? Więc Izraelici nie mogli być niewolnikami w Egipcie. Nie ma żadnych zapisów historyków egipskich o plagach egipskich, które dotknęły Egipt, a były one przecież bardzo poważne. Ciemności, zamiana Nilu w krew, to by były wydarzenia, które na pewno nie uszłyby uwagi historyków.
To jest dlatego, że Egipcjanie maskowali te. Oni po prostu wstydzili się tej fizyki.
Pra, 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 prawdopodobnie.
Tak.
Armia faraona, już wspomnieliśmy, została zatopiona w morzu, prawda? Wielka armia, też nie ma o tych, nie, nie ma o tym żadnej wzmianki. Jeśli chodzi o wyjście i wędrówkę Izraelitów przez pustynię, to zobaczcie, dziesiątki tysięcy ludzi przez czterdzieści lat wędrowało po pustyni Synaj. To jest dość niewielki obszar. Z tej wędrówki, z tego pobytu Izraelitów na pustyni nie zachował się ani jeden garnek, ani jeden guzik, ani jedno narzędzie, po prostu nie ma żadnego śladu.
To wskazuje na rzetelność Żydów.
Czyli jak widzimy, po prostu archeologia całkowicie potwierdza historię pobytu Izraelitów i wyjścia Izraelitów z Egiptu.
Zabierali rzeczy.
I podobnie ma się z Królestwem Izraela, prawda? Biblia opisuje Królestwo Izraela, opisuje wspaniałe królestwo Dawida i jego syna Salomona, opisuje budowle, które oni wznieśli, pałac, tak, tak zwane miasto Dawidowe, świątynię Salomona. Jeśli chodzi o odkrycia archeologiczne, to w tym czasie, w którym Wielkie Królestwo, Wielkie Imperium, można powiedzieć, Dawida i Salomona istniało, to Jerozolima była prawdopodobnie dość niewielką osadą i nie ma najmniejszych śladów, ani najmniejszych dowodów, żeby datować jakiekolwiek budowle ze zbliżonego okresu, że były to budowle właśnie za, zamówione, wybudowane przez Dawida i Salomona. Czyli jak widzicie, również w tym fragmencie Biblia, Biblia jest całkowicie wiarygodna, całkowicie potwierdzona w danych archeologicznych i historycznych.